Witajcie, ja jestem Norbi, a to jest kolejny odcinek z cyklu Świat Medów. To jest taki dziwny med, ponieważ jest to duży pojazd, jest to pojazd co prawda mobilny, ale obdarzony magazynkiem. Jest on bardziej przypominający ciężkiego pięćdziesiąt sto, aniżeli takiego normalnego heavika, przepraszam, meda. Ale cóż, tak sobie Wargaming wymyślił, że mamy tutaj meda pod tytułem Lorraine czterdzieści T. Razem ze mną na kanale jest kolega Blef, który rozegrał tym czołgiem dosyć ciekawą bitwę i jednocześnie może wam pokazać, jak się nim powi- i powiedzieć, jak się nim powinno grać. Cześć!
Witam.
Cześć. Mapa to oczywiście Dębina i tryb spotkaniowy, nie, tryb standardowy tutaj mamy. Grasz tutaj jeszcze jakieś inne tryby, czy tylko raczej spotkaniówki standardowe?
Raczej wolę spotkanie, standardowe bitwy. Na spotkaniowych, jak team źle pojedzie, to raczej ciężko jest zagrać.
Jest to, jest to denerwujące, jeżeli cię skapują, tak?
No dokładnie.
No dobrze, Lorraine czterdzieści T, pojazd nie do końca lubiany przez większość, natomiast jak według Ciebie to z nim jest? Wow, jakie losowanie!
Lubię nim grać w sumie, bo no, fajny magazynek ma. Jak spotkasz jakiś inny med dziewiątego tieru, to cały zazwyczaj schodzi na magazynek, więc fajnie jest.
Mhm. Oczywiście jest to porównywalne z tym, co mamy na przykład na setce, że tam również, jeżeli spotkamy jakiegoś innego, inny czołg ósmotierowy, no to wówczas też jesteśmy w stanie zniszczyć go na magazynek. Tutaj czterema strzałami zrobiłeś już tysiąc trzysta dwadzieścia osiem damage'u i powiem szczerze, że losowanie rewelacyjne. Średni damage trzysta, natomiast tutaj wchodziło ci nawet do trzystu osiemdziesięciu, dlatego było to moje właśnie zdziwienie, że po prostu taki rewelacyjny damage. Czy w miarę często wchodzi z takim damage'em, czy to tak powiedzmy sobie szczerze, odrobina szczęścia?
No, tutaj to akurat było szczęście, bo zazwyczaj to tak wchodzi właśnie ze średnimi obrażeniami.
Mhm. trzydzieści siedem pięćdziesiąt czas przeładowania, a czas przeładowania między pociskami?
Około dwóch sekund, dwa i pół gdzieś.
Mhm. Ja nie pamiętam, znaczy może nie tak, nie tyle nie pamiętam, co po prostu nie grałem e, tym pojazdem, stąd też i dlatego moje pytanie, ale tutaj mi chyba jest napisane, że aha, trzy, trzy sekundy czas przeładowania. E, jakie masz moduły na nim założone?
Tutaj mam stabilizator, yy, wentylację i, i optykę.
I optykę, tak? Nie masz takiego bardzo bojowego zestawu typu e, szybsze skupienie dodatkowo, ze względu na to, że no trzy sekundy czas skupiania to jest dosyć długo, ale mówię, że już jest na tyle celne działo, że daje radę bez tego dodatkowego skupiania, tak?
Tak. Mm. No daję radę spokojnie.
No tutaj mamy zero przecinek trzydzieści sześć celność, no i świetną penetrację dwieście trzydzieści dwa. Co prawda nie jest to takie jak w tych nowych dziesięć, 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 Z tirami, z lufą z dziesiątego poziomu, bo tutaj jest lufa setka z ósmego poziomu, dlatego też i powiedzmy sobie szczerze, mamy tylko albo aż dwieście trzydzieści dwa penetracji. Dokładnie taka sama lufa jak na pięćdziesiąt sto, więc masz już pięćdziesiąt sto? Albo przeszedłeś?
Yy, nie, właśnie do niego idę, tylko tam na B D R-ze się zatrzymałem, bo nie lubię tego czołgu.
Tylko zbijasz gwiazdki, tak?
No, można tak powiedzieć.
Ale jeżeli już tym pojazdem ci się gra dobrze, no to sądzę, że bez żadnego problemu powinieneś sobie ogarnąć setkę. No, tylko tyle, że jest mniej mobilna. Natomiast jeśli chodzi o działo, o czas przeładowania, no to mamy praktycznie to samo. Powiedz mi tak, ile rozegrałeś bitew już na tym pojeździe?
No, około dwustu.
E, czyli zbliżasz się już do, do upragnionego Batchata, tak?
Mm, tutaj sto tysięcy expa mam nabite, bodajże.
Aha. Wow, nie przebił cię tygrys. dwieście penetracji ponad i nie przebił cię. Raczej to się rzadko zdarza taka właśnie... Raczej trzeba wziąć na karb jakiegoś dużego szczęścia, aniżeli pewności, że nie będą przebijać, prawda? Raczej ten pojazd jest przebijany przez wszystko.
Mm, tak. Tak samo jak w pięćdziesiąt sto, no pancerza za dużo nie ma.
Mhm. No, pancerz na wieży czterdzieści pięć, a pancerz normalny czterdzieści, więc no cóż, nie ma co się czarować, żeby nas nie przebijali, nie? Ale jed-, jeden strzał jednak się od Tygrysa e, udało odbić. E, szanse na zwycięstwo mieliśmy tutaj bardzo słabe, trzydzieści osiem. W tym momencie masz dziewiętnaście procent szans na zwycięstwo. No ale teraz trzeba trochę się wziąć i, e, że tak powiem, trochę postarać, nie?
No tak.
Często jeździsz na tej mapie właśnie w to miejsce, bardziej właśnie na taką medownię, aniżeli zdarzyło ci się na przykład kiedyś pojechać w kierunku miasta?
Tutaj medami to zawsze tutaj w tą stronę jadę. A teraz tutaj trochę przykampiłem na tej mapie, bo tutaj mało osób pojechało.
Mhm. No tak, nie ma się co pchać do przodu, tym bardziej, że no fakt, możemy wystrzelać sobie magazynek, zrobić tysiąc osiemset damage'u, ale przez te trzydzieści siedem i pół sekundy coś trzeba jeszcze później robić, nie? A, a nie, nie tylko dawać się obijać innym czołgom. dziewięć do dwunastu jest całkiem nieciekawie. Z tej strony Tygrys się tutaj zbliża, ma tysiąc czterysta, no już ma trochę mniej H P, więc trzeba go dokończyć, żeby w razie W nie po skończeniu tego K W osiemdziesiąt pięć on tutaj nie wyjechał na, na plecy. No właśnie, wykończył. Pierwszy strzał pięknie jeszcze z podpałą. Ła.
No cóż, ale on się chyba dingnął teraz, nie?
Ten po... Nie, on przebił.
Przebił.
Przebił, przebił.
Dobra, masz siedemset osiemdziesiąt trzy H P i zostało, zostałeś sam przeciwko dużej ilości przeciwników. Zostało ich jeszcze pięciu. No i teraz się robi ciekawie, nie? M sto trzy co prawda ma małą ilość H P, mają trzy, łącznie trzy tysiące sześćset H P, czyli przy dobrym los, przy dobrych losowaniach są na dwa magazynki. No ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Na razie masz cztery tysiące sto pięćdziesiąt dwa. Czy... Aha. O, jeszcze S T, S T jeden mają. No to to jest już bolesne, ponieważ no, ten pojazd jest raczej trudnym przeciwnikiem. L C, co teraz masz, jakie miałeś myśli, co żeby to teraz zrobić?
Tutaj właśnie chciałem tego L C M X-a zabić, bo wiedziałem, że on tutaj mnie może spotować.
Aha. No to teraz, to teraz się zrobiło już mało ciekawie, ze względu na to, że masz... O, to było ciekawe, ale w sumie na gąski przyjąłeś, więc możliwe jest to, że, że za zero weszło.
No.
Z M sto trzy zdzieliło cię niemiłosiernie, bo za trzysta dziewięćdziesiąt sześć. Zostało ci sto pięćdziesiąt dwa H P. No i teraz jest problem. Spotujący S T jeden i S trzy. Prawdopodobnie raczej każdy pojazd, którym, który jest, jest w stanie cię ściągnąć na hita. I teraz co? Jedziesz tylko do przodu, żeby dobić tylko artę, czy raczej będziesz spróbował coś wyciągnąć jeszcze, żeby kogoś zobaczyć?
No właśnie na początku myślałem o tym, czy by Arty nie zabić, ale w końcu pomyślałem, że spróbuję to jakoś.
Zdekapować, tak?
Mm, dokładnie.
No, ja widzę to mar-, marnie, ze względu na to, że dwa i pół tysiąca oni mają H P, natomiast no <laughs> T trzydzieści cztery cały czas się z tobą żegna, nie? Cały czas w jakiś tam sposób chce. Stwierdza, że nie, jesteś nic nie warty i raczej nic nie zrobisz. No i co? I teraz dwadzieścia sekund zostało. I z trzeciej kapuje. I co?
No i tu właśnie chciałem po Arty tam pojechać, bo jeszcze Radleya Waltersa medalu żadnego nie miałem, to myślałem, że może sobie nabiję.
Mhm.
Tutaj zobaczyłem, że go wyspotowałem i myślałem, że może coś wejdzie na ślepo.
I to było co? To, to trafiłeś tego I S trzeciego w tym momencie, czy to jest...
No właśnie tutaj nie wiedziałem, czy go trafiłem w końcu, czy on po prostu zjechał. No, ale wydaje mi się, że zjechał, bo później już nie było kapowania.
No właśnie tak się w tym momencie zastanawiałem, bo strzelałeś raczej w S T jeden, natomiast I S trzeci, no już brakowało dosłownie jednej sekundy, żeby się zakończyła bitwa, ale widać, że przeciwnicy raczej się skupili na tym, żeby do-, dokończyć ciebie, no, żeby po prostu nie było już takiego, takiej opcji, że a jeszcze ci tam coś zostawią, ewentualnie będziesz mógł sobie coś tam zrobić. Pierwszy strzał, o tutaj dwieście siedemdziesiąt cztery to już jest słaby damage i wykończony. pięć pocisków ci zostało y, zwykłych, plus do tego dwanaście pocisków goldowych. Ten gold już jest taki mocarny, dwieście sześćdziesiąt trzy penetracji, więc można spokojnie nim walczyć. No teraz oczywiście czas trzeba przeładować ze względu na to, że no, szkoda jechać niepełnym magazynkiem. I co? I teraz y, najjaśniejszego kapa?
Nie, tutaj właśnie nie wjadę na kapa, tylko wiedziałem, że oni tam wokół naszego kapa będą się kręcić. Tutaj kapują, więc chciałem na te górki wyjechać i spróbować ich coś z nich zbić. Może mnie nie wyspotują.
No w tym momencie... Mhm. Ty oczywiście, jeżeli masz tutaj optykę, no to masz tą przewagę że zasięgu widzenia, nie? Bo tutaj ten zasięg widzenia standardowy dla tego Lorraina to jest czterysta metrów. Dodatkowo, jeżeli masz optykę, no to już masz czterysta czterdzieści, jakieś jeszcze perki masz. Ile masz perkową załogę?
Tutaj mi się trzecia robi perka, jakieś siedemdziesiąt procent trzeciej.
Mhm. siedemdziesiąt procent trzecie. I co masz za perki?
Mam y, braterstwo broni i kamuflaż i żarówkę.
Aha. No to jak już...
Bo ja tu kobiecą załogę z tych misji na te, te czołgi mam.
A, rozumiem. I czyli dodatkowo jeszcze z kobiecą załogą, no to już jak widać jest S T jeden. Pierwszy strzał nieładny. Ładnie losuje po trzysta, ale mimo wszystko. O, teraz powiem szczerze, że no tak na bardzo odważnie zrobiłeś. W tym momencie dałeś sobie reload, a i skończyłoby się, skończy się tym, że ten reload będziesz miał praktycznie tak, że zostanie ci jedna sekunda tylko.
No właśnie wiem, dopiero po chwili się o tym zorientowałem, bo tak z przyzwyczajenia wcisnąłem reload, jak czołg skończyłem i nie widziałem żadnego przed sobą.
Aha.
No i tak tutaj.
I co, i teraz nerwowa, jakby nerwowe zagryzanie zębów, nie wie, nie wie, nie wiadomo, czy zdążysz, tak?
No właśnie, to tutaj było.
<laughs> Jest, jest. Rewelacja. Jedna sekunda ci została do tego. Oczywiście I S trzeci jest ślepym czołgiem, porównując z Lorką. On teraz jest w stanie strzelić, co prawda, na, na e, ślepo, żeby cię tam dobić. Dwa pociski. Jeden. I ostatnim pociskiem.
Aj, szkoda. No nic, ale w tym momencie, no rewelacja, powiem szczerze, w ostatniej sekundzie udało ci się zdekapować bazę. Nie byłbyś już w stanie go dobić. Oczywiście można byłoby go zniszczyć i wygrać bitwę, ale trochę za dużo czasu byłoby to, byłoby to zajęło. Zostały ci dwa pociski goldowe tylko, więc już się tylko przeładowujesz, już nie ładujesz zwykłych pocisków. <laughs> Już w tym momencie ci tylko, już po pierwsze jedni ci gratulują, drudzy ci mówią, żebyś zniszczył tego właśnie kapusia, który stoi na ten. Jaki, powiem tak, ile litrów potu już wylałeś w tym momencie i jak bardzo ci się trzęsły ręce?
No właśnie tutaj taki wynik był bardzo dobry, więc trochę się trzęsły, no.
<laughs> Ale bardzo, to już jest tak jakby, jak powiedziałeś, że pierwszy w życiu medal Radleya Waltersa, to już go masz i w tym momencie to już jest normalnie, nie wiem, chyba, nie wiem, jakaś, wiesz, dożylnie jakieś środki uspokajające albo coś w tym stylu, ze względu na to, że już masz możliwość zrobienia medalu Pula, a dodatkowo jeszcze, no, że tak powiem, ten przeciwnik jakoś jest nieskory do tego, żeby jakoś się ruszać z tej bazy, dlatego też i spokojnie masz chwilę tylko na przeładowanie. Jest, stoi pięknie bokiem. On się dalszy ciągu na ciebie nie patrzy nawet, nie jest w stanie... <laughs> nie był nawet w stanie się zorientować. <laughs> Gość oddał dwanaście strzałów, a wy nic. No to faktycznie tak się mniej więcej zdarza. Jednak w takim bądź razie przydaje się ta optyka jednak na tym, na tym pojeździe, nie?
No, przydaje się w takich bitwach na przykład. Tutaj to było widać.
Tutaj było widać, bo właśnie i jednocześnie S T jeden plus I S trzy są takimi pojazdami, które są... Nie no, S T jeden ma niezły zasięg widzenia, ale tutaj jednak ta różnica tej optyki tych dziesięć procent, to nagle się okazało, że jest to na duży plus. A dodatkowo jeszcze jak masz braterstwo, to ten zasięg widzenia twój już tak jest w granicach czterystu pięćdziesięciu do czterystu sześćdziesięciu metrów i chyba tym wygrałeś dzięki temu. No a tamten jeszcze S T jeden miała stykową wieżę, więc ona też miała znacznie mniejszy ten zasięg widzenia.
Możliwe.
No i teraz zobaczmy, co zrobiłeś. M K, bretki, dodatkowo medal Pula, pierwszy medal Pula, prawda?
Tak, dokładnie.
To już pewnie po prostu serducho ci biło niemiłosiernie, że nie dość, że zrobiłeś tak świetną bitwę, dodatkowo jeszcze medal Pula. Medal Kołobanowa, zostałeś sam na pięciu, czyli naprawdę świetnie to wyszło, bo już była tak naprawdę powiedziawszy, sytuacja była patowa. Już nie można było powiedzieć, że cokolwiek ci się uda zrobić. dziewięćdziesiąt dziewięć procent kapa było i ten I S trzy rzeczywiście chyba zjechał wtedy z tego kapa, bo zaraz z ciekawości sobie zobaczymy, jak to wyglądało. Obrońca, dodatkowo jeszcze duży kaliber i specjalista. Damage'u siedem tysięcy czterysta sześćdziesiąt cztery, dziesięć fragów.
I obrona bazy najważniejsze dziesięć, sto procent. Czyli rzeczywiście tamte dziewięćdziesiąt dziewięć procent to już musiał zjechać, a pewnie pluł sobie w, w brodę później niemiłosiernie tym isem trzecim, nie?
No pewnie tak.
<laughs> siedem tysięcy czterysta sześćdziesiąt cztery, dodatkowo jeszcze z podświetlenia dziesięciu uszkodziłeś i dziesięciu zniszczyłeś, także na, naprawdę wyglądało to świetnie. trzynaście minut trwała cała ta bitwa i dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt jeden expa, jedenaście tysięcy zarobione. To jest twoja najlepsza bitwa?
No tak, to jest moja najlepsza bitwa.
To teraz powiedz mi tak, czy tak mniej więcej najczęściej grasz tym medem, że właśnie gdzieś tam podjechać, wyspotować coś, wystrzelać magazynek albo i nie i pojechać gdzieś tam się schować, czy raczej tak grasz, nie grasz tak bardzo dynamicznie z przodu, bardzo tak ostro, tylko raczej gdzieś w drugiej linii?
No, zależy od tego, jak mnie wylosuje, bo jak na dychy rzuci, to raczej staram się z tyłu siedzieć, a jak na dziewiątki widzę, że medów jest mało, to raczej jadę bardziej do przodu.
Mhm. Oczywiście boisz się takich pojazdów właśnie jak S T jeden czy jak E siedemdziesiąt pięć, bo te, no oni mówią już o tej V C, tej u dziewiątego poziomu, nie?
No ta V K B też jest ciężko przebijalna, to
No oczywiście, jak tylko pokażę przód, no to to jest, no to najlepiej się wycofać i nie, nie jechać w jej kierunku, nie?
no, dokładnie.
Także gratuluję Ci pierwszego medalu Pula. Kołobanow też był pierwszy?
No i tak, Kołobanow też pierwszy.
Wow, no to dwa epickie medale w jednej bitwie, to rzeczywiście, no, po tej bitwie chyba zrobiłeś sobie jakby chwilę przerwy właśnie, żeby ochłonąć.
No, chwila przerwy tam była potem.
Dodatkowo jeszcze zrobiłeś dużą ilość kilometrów o pięć trzydzieści dziewięć, rzeczywiście się też trochę najeździłeś. Naprawdę bitwa ciekawa i pokazująca rzeczywiście, że ten med potrafi dobrze, potrafi się dobrze jakby sprawować. Nie ma, nie jest tylko to, że a mamy słabe działo, ponieważ nie mamy działa dziesiątego poziomu, tylko mamy tutaj działo ósmego poziomu, ale mimo wszystko to działo jest nie dość, że celne, to jeszcze jednak ten magazynek potrafi zaskoczyć, tak jak widzieliśmy na samym początku, że strzały po trzysta sześćdziesiąt, trzysta osiemdziesiąt nawet wchodziły i bez żadnego problemu pokazywały się takie wartości. Natomiast no jednak chyba nie jest on za bardzo lubiany jako taki pojazd. Natomiast ty mówisz, że ty mówisz, że tobie się nim dobrze gra, więc idąc do setki chyba będziesz jakby w swoim świecie, nie? W swoim żywiole.
No, pewnie tak.
Chcesz kogoś pozdrowić?
Eee, nie wiem, może tam klan P L C S B.
Co to za klan? Rozwiń jego nazwę.
O, tu ciężko będzie rozwinąć. E, to jakaś polska brygada kawalerii pomorskiej, jakoś tak było.
Aha. Jesteś jakimś chyba nowym, nowo dołączyłeś do tego klanu, więc nie zawsze wiadomo, że trzeba, mm, trzeba wszystko pamiętać. W każdym razie pozdrawiamy twoich klanowiczów, a tobie życzę e, równie dobrych bitew, żebyś e, je jak najczęściej ci się udawało je jakby do, zrobić.
Mm, dzięki.
Dobra. Dzięki w takim razie, trzymajcie się i do usłyszenia.